Hej, witajcie moi drodzy. Dzisiaj będzie podsumowanie kosmetyczne z targów e, kosmetycznych, e, które zwą się Naturalia i mają miejsce w Łodzi jedenastego i dwunastego października. E, nieraz o wydarzeniu wspominałam, więc nie będę się jakoś tam zanadto rozwodzić, ale mniej więcej powiem zarys dla tych, którzy nie wiedzą, e, a są gdzieś tam zainteresowani właśnie kosmetykami naturalnymi, ponieważ może być to dla Was całkiem ciekawy event. E, Naturalia już mają miejsce od naprawdę paru ładnych lat, myślę, że z cztery to będą na pewno. Ja no, prawie na wszystkich edycjach byłam, staram się być zawsze, chyba że tam z jakiegoś powodu no, życie mi się ułoży inaczej, ale zawsze ja nawet na chwilkę staram się wpaść, e, wpaść właśnie na te targi. Jest to o tyle fajne, że Łódź nigdy wcześniej nie miała swoich targów jako takich. Generalnie targi trochę doszło, od, odeszło do, od, do lamusa e, i o ile tam właśnie, nie wiem, dziesięć lat temu, czy coś koło tego. Pamiętam, że zawsze byłam tak podekscytowana i specjalnie jeździłam do Warszawy czy gdziekolwiek na, na targi sensu stricte, które były właśnie gigantyczne, mnóstwo wystawców i zawsze to było w ogóle super i zawsze to była też niesamowita okazja, żeby jakieś nowe marki gdzieś tam wyhaczyć. No a teraz jednak taki digital world trochę nam przyćmił ideę targów jako takich i to już nie jest takie popularne. Niemniej mnie to zawsze, zawsze mnie to jarało i właśnie nawet ja specjalnie jeździłam do innych jakichś tam miast w Polsce, tylko i wyłącznie właśnie na celu, mając targi jako takie. A teraz no, raczej tego nie robię, przyznam, bo już właśnie też przesyt, mnie też przesyt kosmetyczny dotknął jako taki, ale no, na swoje podwórko tutaj łódzkie zawsze muszę zajść, więc te Naturalia zawsze mnie bardzo cieszą i są taką fajną, no takim też wsparciem po prostu właśnie na tych naszych polskich ziemiach, łódzkich ziemiach, więc to zawsze odbieram to bardzo, bardzo fajnie i pozytywnie. Zawsze jest edycja jesienna oraz wiosenna. Mam nadzieję, że to będzie się utrzymało, utrzymywało w takim samym stopniu. I już od bardzo, prawie od początku tak naprawdę, zawsze to odbywa się w tym samym miejscu, mianowicie w hali Odlewnia na Piotrkowskiej dwieście siedemnaście na oficynie, czy takim właśnie drugim ofie za standardowym deptakiem. Jest to naprawdę fajne miejsce, bo jest też dosyć spokojne, nie jest może zbyt wielkie, ale chyba te, te, takie, te targi jako takie nie wymagają tego więcej, bo nie oszukujmy się, już zainteresowanie tego typu rzeczami nie jest aż tak duże, a tam jest jakby ono ma wystarczająco duże rozmiary, żeby pomieścić wszystkich interesantów, powiedzmy. Niemniej, co jest też istotne, no, że jednak jest pewne, pewne, są pewne ograniczenia względem ilości wystawców, którzy mogą się tam pojawić, więc tam podejrzewam, to nie, nie pamiętam dokładnie, też zawsze jest ta liczba trochę inna, ale jest to około pięćdziesięciu wystawców, którzy właśnie zawsze na tą każdą edycję się pojawiają. Niektórzy są nowi, niektórzy są już któryś raz z rzędu, niektórzy mają jakąś tam reaktywację, że nie było, są, nie było, przy takich, przy na początku byli, nie było i potem znowu są. Jest to oczywiście bardzo, bardzo różne. To jest dosyć fajne w sumie, tak myślę, to, że nie są tam tylko i wyłącznie kosmetyki, tylko też są jakieś punkty chociażby z no nie wiem, naturalnymi jakimiś takimi olejami, bardziej spożywczo, ktoś tam z miodami ma, ma swoje stanowisko. Są takie dwie panie, kojarzę, które mają stanowisko już któreś też raz z rzędu z biżuterią z kamieni naturalnych, którzy, które w ogóle mają swój sklep też w Łodzi, na co ja nigdy nie wpadła, że takie miejsce jest, a dzięki temu, że byłam tam, to wiem i mogę sobie pójść do tego sklepu, jeśli zajdzie mi taka ochota. No jakby też różne inne, inne stanowiska, nie tylko i wyłącznie kosmetyczne, więc to jest dosyć fajne, żeby, no nie wiem, zebrać całą rodziną, tak sobie pójść w to miejsce, a to, że to jest w odlewni, ma ten swój dodatkowy plus, że tam też jest no, bar, kawiarnia, można coś sobie zrobić przerwę, klapnąć i nie trzeba tylko jakby stricte być nastawionym na te kosmetyki jako takie. Więc wydaje mi się, że miejsce jest super i że to działa bardzo fajnie już od, od dawna. No i tak widzę, że gadam cztery minuty, więc przejdę może bardziej do rzeczy, mianowicie do, do po prostu zakupów, które nie są zbyt duże. Myślałam, że może zrobię tak, że przyjdę jednego dnia, bo byłam tam w sobotę jakoś tam od, od poranku, w sumie prawie że od początku wydarzenia, jakieś koło jedenastej z groszem. E, a, i myślałam, że na drugi dzień w niedzielę też również się wybiorę, ale niestety już nie było mi dane. E, ale parę rzeczy zwróciło moją, uwa- moją uwagę, niektóre całkowicie przypadkowe zakupy wręcz można by rzec, niektóre z nastawienia, e, ale już no, od jakiegoś czasu nie robię tak, że jakieś, jeśli, jeśli ktoś nie zwróci stricte mojej uwagi na początku, to nie robię list kosmetycznych jako takich, list tego, co bym chciała, tylko mniej więcej wiem, ok, czego mi brakuje w kosmetyczce, co bym może chciała kupić, no i przechodzę sobie po prostu pierwszą rundkę po wszystkich wystawcach, dzięki temu, że właśnie to wydarzenie nie jest takie wielkie, to jestem w stanie to zrobić w miarę, w miarę prędko. No i potem to, co, to, co jakoś tam siadło, to, to wtedy te zakupy się poczynia. I moi drodzy, na początek chyba moje pierwsze zakupy i chyba najliczniejsze powejmuję, e, to była firma Dzikie Łąki. Takiej, że pani zrobiła najbardziej, właśnie najliczniejsze zakupy, można by rzec. E, mianowicie kupiłam u niej, e, jak to by tutaj pokazać? Dobrze, na sam start hydrolat z kokosa. Szczerze mówiąc, nie widziałam wcześniej takiego typu hydrolatu. Już tak może bardzo nie, nie śledzę też tego typu, tego typu jakichś nowinek kosmetycznych i nic. A tutaj na targach też widziałam go u kogoś innego, ale to o tym może zaraz. W każdym razie to ma mieć bardziej takie właśnie działanie nawilżające, trochę okluzyjne, bardziej takie powiedzmy barierowe i, i właśnie nawilżające. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało i liczę na to, że będzie, będzie to fajny produkt. Generalnie hydrolaty zawsze na, na propsie. Ten akurat kosztował chyba trzydzieści cztery złote, więc może nie tak mało, ale to jeszcze była akceptowalna cena, tak myślę, za sto mililitrów. Zobaczymy, jak to będzie, jak to będzie dalej wyglądało. No, więc taka historia. Po prostu mamy wodę kokosową, po prostu woda kokosowa z jakimś tam, z jakimś tam konserwantem, kwasek cytrynowy, żeby to wszystko jakoś tam nie, nie, nie siadło i się nie popsuło. I tyle, więc taka, takaż to rzecz, ale e, ciekawa jestem bardzo. I z rzeczy dwóch, y, powiedzmy, takich interesujących, pani miała dwie kostki.
Jedną taką typowo mydlaną, po prostu mydło, a druga to była kostka intymna. I ta kostka intymna, przyznam, że bardzo mnie zainteresowała. Tak, to jest fajnie spakowane ręcznie, myślę, że na pewno ręcznie to jest spakowane z takimi kokardkami pięknymi, przełożonymi przez, przez opakowania. Super sprawa, nie będę tego teraz otwierać. W każdym razie mamy dwie kostki, to mydło ma, a ta intymna kostka ma osiemdziesiąt gramów, tak w ogóle. No nie strzeliłam się nawet wcześniej, że tak jest. I nazywa się to Milda, mydło do higieny intymnej. Eee, co dla mnie było ciekawą sprawą, ponieważ ym, tutaj mamy co? Mamy tu jakiś olejek z czegoś, ale z czego to jest? Moi drodzy, delikatnie oczyszcza nawilża, pozostawia długotrwałe uczucie odświeżenia, zawiera składniki ograniczające ryzyko grzy-, y, infekcji grzybiczej i bakteryjnej. Krótki, prosty skład, ogranicza ryzyko alergii. Tylko że jaki to jest olejek? Teraz niestety nie pamiętam, bo mamy po prostu jakby mydło jako takie, ale no bardzo, bardzo proste. Mamy dosłownie, dosłownie trzy składniki są tutaj w tym, w tym pięknym, w pięknym mydełku, więc takie coś mnie zainteresowało, ponieważ no, zobaczymy, jak to z P H, utrzymaniem i tak dalej, ale wszelakie takie nowinki właśnie do higieny intymnej są mnie ciekawe, a kostki tym bardziej z tego względu, że czasami do podróży albo właśnie na saunę, na której już dawno nie byłam, ale może to powróci jakoś tam na, na salony za niedługi czas. W każdym razie e, kostka to jest przyjazną formą i warto coś takiego, przynajmniej dla mnie, w formie produktu do higieny intymnej w kostce mieć. I to jest jedyne, to jedyny tego produkt, który zauważyłam właśnie na targach tym razem, e, więc skusiłam się na coś takiego. E, oraz mamy właśnie mydełko, które w strukturze, bo dotykałam tego mydła, wydawało się bardzo takie dosyć tłuste i olejowe, co jest wielkim plusem, bo ono może właśnie być takie bardziej nawilżające, bardziej natłuszczające i nie będzie takie zbyt abrazyjne, szczególnie, że ostatnio mam skórę dosyć kapryśną i taką skłonną do wysuszeń, więc być może, być może takie mydełko właśnie być w takiej fajniejszej, fajniejszej formie. Dosyć, dosyć łagodny zapach, ale dosyć przyjemny, muszę przyznać, więc tutaj y, takie zakupy poczyniłam tej pani y, i to trzy rzeczy i to jest naj, najwięcej, co kupiłam czegokolwiek. Y, Były też pewnego rodzaju y, rabaty, tam pani naliczyła po dwanaście procent chyba, czy coś takiego właśnie przy takich tam zakupach. Nie wiem, czy do każdego produktu, czy to wielu, już to jest niezbyt istotne, ale zawsze jakiś tam rabat był, więc chyba około osiemdziesiąt złotych za trzy produkty zapłaciłam. Oraz co akurat było bardzo miłe i bardzo fajne, ponieważ pani bardzo chciała y, mnie i mojej koleżance sprzedać kremy do twarzy, co generalnie spoko, no ale ja akurat kremu no, nie potrzebuję, mam dużo różnych rzeczy po, poodpalanych i nie jestem jakimś gigantycznym fanem kremów, szczerze, szczerze mówiąc, jakby wolę wydać pieniądze na inne rzeczy zazwyczaj, po prostu, szczególnie te zakupy były raczej zgoła spontaniczne. Niemniej z tegoż tytułu dostałam próbkę kremu piętnaście gramów, to jest taka naprawdę konkretna próbka, za którą, szczerze mówiąc, w normalnym, w normalnym życiu za coś takiego to ja bym dała też parę dych, tak myślę, więc tutaj, że tak powiem, potraktowano mnie cudownie i muszę przyznać, że no pani w ogóle też była bardzo miła, bardzo taka, no i, i do człowieka, i porozmawiać, przekazać jakieś pewne rzeczy i po prostu taką, widać było, że to jest po prostu miła, fajna, przyjemna i ciepła osoba, więc to, Kontakt, kontaktowo był bardzo, bardzo, bardzo przyjemny i właśnie że ten krem no tutaj dobił, dobił wszystko, jeśli chodzi o, o pewną, pełną uprzejmość i ode mnie wielką wdzięczność z tego tytułu. Zaczęłam go używać, bo to miał być produkt właśnie, który się nazywa Bella, już nie będę tym machać, tylko powiem. Ta na dzień numer jeden. Bella, krem i co jest, próbka gratis, krem do twarzy na dzień zawierający składniki o działaniu nawilżającym, poprawiającym koloryt, wspomagający pielęgnację skóry, cery naczynkowe i z trądzikiem różowatym. To chodziło akurat stricte o, o, o właśnie naczynka, no bo ja nawet coś chyba mam teraz na twarzy nałożone, a i tak, jak wiadomo, niestety te naczynka mnie dotykają i przebarwienia różnego, różnego sortu również. Niemniej to jest bardzo przyjemne, bardzo aksamitne na skórze. No, użyłam dosłownie tam z dwa, dwa, trzy razy teraz tego, tegoże kremu. W strukturze bardzo przypomina mi Nafi z Iosi. Jeśli to komuś cokolwiek mówi. Bardzo taki przyjemny, aksamitny, mm, okluzyjny, ale nie ciężki i pod makijaż wydaje mi się, że będzie git. I to na razie chcę powiedzieć tyle, <laughs> bo dosłownie użyłam to dwa razy, ale całkiem, całkiem ciekawa sprawa. Więc to był mój pierwszy, pierwszy przystanek, e, najliczniejszy, naj, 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 najbardziej obfity w jakieś tam zbiory. E, I tutaj takie, takie, takie rzeczy mnie tutaj zainteresowały. Dalej idąc, e, mam coś takiego jak, a to akurat jest taki spontaniczny też zakup, jak ym, muślinową ściereczkę do twarzy, do zmywania tego typu. Jest to dosyć taka mała ściereczka, nawet jej szczerze mówiąc nie otwierałam, więc nie wiem do końca sto procent pewności, ale tutaj o eko, o, e, Boże, o ekoteksy, w sensie to jest też jakiś certyfikat nadawany właśnie tym różnym ym, materiałowym, powiedzmy tekstylnym firmom, o może w ten sposób. Niby, że przebadane dermatologicznie, produkt polski. Texpol jest y, tutaj producentem. Y, bambusowe włókno. I właśnie pani, która miała tą, tą firmę, która się w ogóle nazywa Bambu, Texpol, ma to sens, całą tą linię reprezentowała, no to właśnie stricte jako te antybakteryjne, y, fajne, nie wiem, na saunę czy tak dalej, y, ręczniki y, duże, które miały też bardzo dobrą cenę, bo normalnie na stronie internetowej chyba tam sto pięćdziesiąt złotych kosztowały, czy ileś tam, a w takiej normalnej cenie właśnie targowej chyba sześćdziesiąt pięć. No to myślę, że sześćdziesiąt pięć na taki duży ręcznik, cienki bardzo, bo są też odchodzi w tych bambusowych właśnie ręcznikach, że są bardzo cienkie, no to naprawdę myślę, że to była spoko cena. Ja się akurat na ręcznik sensu stricte nie skusiłam, bo no nie potrzebuję, mam dużo różnych takich innych, ale na taką małą ściereczkę tak, ona kosztowała piętnaście złotych. Ja aż sobie ją otworzę i zobaczymy, jak to, jak to się będzie sprawdzało właśnie do twarzy. Dosyć przyjemna struktura, bardzo delikatna. Wygląda to jak zwykła gaza, szczerze mówiąc. No, taka struktura jest podobna, jest ta, taka, taka ściereczka, która nie ma żadnego zapachu ani niczego, ale to wygląda bardzo dobrze.
Tutaj mamy jakąś zawieszkę, no coś tutaj się znajdzie. No i co my tu mamy? Wiskozę z, ba z bambusa sześćdziesiąt procent oraz, a, Sea Cell, no tak, bo to miało być z jakimiś algami. To dlatego w ogóle mnie to zainteresowało, już teraz to wszystko pamiętam. Save the Ocean, kolekcja algowo-bambusowa, czyli tu ma jakąś dosyć ciekawą, dosyć ciekawy, yy, no trzeba by się tu strukturalnie, technologicznie za, za jakoś tutaj yy, zainteresować tematem. No ale taką właśnie ściereczkę, powiedzmy tak antybakteryjnie, po prostu do, do osuszania twarzy po myciu, to tak, coś takiego się skusiłam. Dalej idąc mamy niezbyt wiele rzeczy, więc mam nadzieję, że naprawdę to będzie, będzie sprawnie, sprawnie nam pójdzie. Taką ciekawostkę, rzecz najdroższe zdecydowanie z całej tej mojej wyprawy, w firmie Labside Azelo Cherry Serum, coś takiego. Zwykłe, zwykły kartonik, którego tutaj nikt nic, nikt, nikt, nic nie wynika z niego. W każdym razie fajne dosyć właśnie serum wiśniowe, o zapachu wiśniowym, to jest taki ładny różowy kolor. To się trochę mm, rozwarstwia, szczerze mówiąc, yy, delikatnie, ale no nie poczyniam tego jako, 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 jako taki ciężki minus. W każdym razie trzydzieści, trzydzieści mililitrów, ładna, ładna pompka, wszystko spoko. Jakaś tam promocja była, nie wiem, normalnie chyba nie wiem, sto czterdzieści załóżmy kosztowało niby to serum, a w tej cenie targowej sto jedenaście. To też jest dosyć nie taką niską ceną, no coś, co kupuję po prostu w ciemno, bez większego zainteresowania. Niemniej tutaj pan zarówno mnie, jak i moją koleżankę bardzo przekonał, przekonał gadką, pokazał nam jakieś zdjęcia właśnie z użytkowania tego produktu po w takiej kuracji trądzikowej i właśnie z przebarwieniami i z zaskórnikami, czyli z czymś, z czym no ja mam bardzo duży problem i stwierdziłam, że może to być całkiem fajny produkt. On tutaj głównie właśnie się opiera się, z tego co wiem, na kwasie azelainowym, który to też ja stosuję w formie takiej maści czystej gdzieś tam, czy nie wiem, te wszystkie jakieś standardowe kremy właśnie trądzikowe. Jak to się nazywa? Nie, teraz nawet nie wiem, ale przez lata ja używałam na pewno ten, ten kwas jako taki i on rzeczywiście przy, przy jakichś takich trądzikowych historiach ma, ma pewne, pewną skuteczność. Przynajmniej u mnie też ją widziałam, nie jakąś długo niesamowitą, ale jednak było to. I jeszcze mamy tu jakieś inne, inne, inne składniki. Ja się nie będę może jakoś za mocno wczyty-, w, w, wczytywać w listę, w listę składników, ale widzę chociażby po, nie wiem, wodę, skwalan, a zaraz później mamy jakiś ferment z ryżu, to jest dosyć ciekawe. I właśnie bo, potem mamy ten um, azelainowy yy, yy, kwasior, yy, jakiś ferment z rzodkwi yy, i różne inne rzeczy. Dużo ekstraktów. To jest nawalone ekstrakt, ek, ekstraktów yy, i właśnie jakichś fermentów różnych po sam koniec. Więc taki też niby wspierający mikrobiom pewnie to będzie yy, i, i po prostu złuszczający i taki yy, produkt przy, przy barwieniach. Więc tego typu rzeczy.
Dosyć ciekawa, bardzo ładnie pachnie. Zobaczymy, co to będzie, bo, bo tutaj liczę na to, że naprawdę jak coś z przebarwieniami będzie w stanie mi to zrobić. Już rozpoczęłam użytkowanie, bardzo przyjemne, bardzo takie mm, aksamitne serum, ale nie zachowało się, nie zachowuje się po prostu jak woda, tylko oczywiście ten skwalan tutaj robi robotę, bo jest przyjemne uczucie takiego komfortu po nałożeniu. E, przy tym jest nawilżona skóra, ale bardzo lekka i nieobciążona, więc ym, można, zdarzyło mi się po prostu umyć twarz, spsikać jakimś tonikiem, nałożyć wyłącznie to serum i już nie domykać tej okluzji właśnie żadnym innym kremem, a komfort na twarzy był bardzo duży. Jakby to mogę powiedzieć też po paru dniach zastosowania, że rzeczywiście tutaj e, przyjemność jest stosowa- zastosowania duża, lekka, fajna formuła, też przyjemny taki delikatny wiśniowy y, zapach, więc na razie tyle. Zobaczymy, co dalej. Jestem bardzo ciekawa, czy to mi coś da rzeczywiście w jakiejś tam dłuższej perspektywie. Dalej, mm, pani z Bionaturalis, to miała takie różne rzeczy, moja koleżanka kupiła tam akurat dezodorant, e, a ja się skusiłam na świeczkę, bardzo spontanicznie, bo tam nic tak nie zwróciło mojej, niesamowicie jakoś mojej uwagi. Ale tutaj mam coś, co chyba to nawet są bursztyny, może to udaje bursztyn, może to jest bursztynem, takie coś, piękna sprawa. W każdym razie świeczka za dwadzieścia pięć złotych pamiętam ona kosztowała, czy naprawdę niedużo. Jeśli chodzi o zapach, to podobno jest sosna, cedr i eukaliptus, czyli spodziewałabym się bardzo takiego, powiedzmy, leśnego jednak, świeżego, mentolowego zapachu. A tutaj to pachnie jak, yy, to pachnie trochę czekoladowo, jak czekolada z miętą. Na jakimś tam poziomie, to nie jest do końca taki zapach, ale kojarzy mi się z tymi yy, zapachem tych czekoladek właśnie miętowych, tych eight coś tam, takich kopertek właśnie z miętowym nadzieniem, które kiedyś, kiedyś za dzieciaka jadłam. I to naprawdę tak pachnie. Jakoś tak, nie wiem, bo inne zapachy były takie zwyczajne, ale na przykład, nie wiem, był melon z jaśminem, który był bardzo ciekawy i może to bardzo pachnie, bardzo tak się obrazuje z jakimś zapachem do kibla, to, to nie, też był bardzo ładny zapach, więc przemyślane, fajne kompozycje i taka świeczuszka dwadzieścia pięć złotych na tam tym y, sojowym wosku, to stwierdziłam, że to jest super, super opcja i czemu by nie. Dalej idąc, mamy coś takiego jak balsam do ust z firmy Cosmadol. I to jest podobno taka maść arnikowa, na dobrą sprawę. Tak pan to przedstawił przynajmniej. On miał takie dosyć fajne, miał produkty różnej maści, bardzo ładną kompozycją winogronową, w sensie kompozycją zapachową, która jest przepiękna i w sumie to mi się tak podoba kompozycja winogronowa zapachowa, że to jest o, przepiękna rzecz. I miałam na przykład taki olejek suchy, z, taki z brokatem, z jakąś tam miką właśnie do ciała i to wyglądało, muszę przyznać, bardzo ładnie, ale za taką małą buteleczkę to chyba sobie prawie stówę pan <laughs> zaśpiewał, to stwierdziłam, że no bez przesady. A, ale jak zobaczyłam, że ma produkt do ust, myślę, W tym ferworze nie zorientowałam się, że on nie ma żadnego wosku, a myślałam, że ma wosk pszczeli, więc to jest mój błąd, ale nałożyłam sobie na, na próbkę go na ustach, przeszłam się właśnie po, po targach i stwierdziłam, że jest, jest dosyć przyjemny, fajny, taki śliski, nietępy, ale dosyć okluzyjny, że, że go kupię po prostu. I to też tam było trzydzieści, tam trzydzieści złotych chyba. Chyba trzydzieści złotych, albo trzydzieści dziewięć max, nie pamiętam szczerze mówiąc już, za piętnaście mililitrów. To stwierdziłam, że okej, może być. Jeśli mamy arnikę, to no też na jakieś tam, nie wiem, otuczenia, coś tam mogło być podobno. Ale ten, ten pan przedstawił w ogóle sprawę dosyć fajnie, bo on mówi, że jest motocyklistą i że on właśnie, dla niego to jest super, no bo on jak tam wiatr smaga mu twarz, to po prostu sobie tym smaruje i to okluzyjnie tak działa dla niego. Co, co w ogóle też jako historyjka zapadła mi w pamięć dosyć fajnie i stwierdziłam, że dobra, why not, balsamów do ust nigdy dość i rotuję tutaj te produkty od wielu lat w różnej to, formie. Najbardziej uwielbiam takie, które mają jednak te właśnie odzwierzęce, niestety, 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 ale to tam yy, no to jest trochę, ta wegańskość tutaj jest, mnie przytłacza, że tak powiem, w tym zakresie wszyscy muszą mieć wszystko wege, a ja nie chcę, żeby mój produkt do ust był wege, bo ja potrzebuję tej okluzji lepszej, którą właśnie zapewniała mi wosk pszczeli, miód na przykład, czy no to dwa składniki w sumie głównie przede wszystkim, które uwielbiam, takie właśnie od pszczółek, a trudno jest, nie jest takie wcale bardzo oczywiste dostać naturalny produkt właśnie z tymi składnikami, żeby był fajny, okluzyjny, to tego nie ma, ale jest już całkiem przyjemne, całkiem fajne. Przy dłuższym użytkowaniu powiem coś więcej. I na sam koniec już, tak myślę, tak jest, Byłam u osób bardziej znanych i lubianych, tak mi się wydaje, przynajmniej, przynajmniej których ja już znam, znam i ich kosmetyki kupowałam, bo to wszystko wcześniej wspomniane, to są całkowite nowości i pierwsze jakieś tam wspomnienia i zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale swoje stanowisko też na Naturaliach mieli bracia mydlarze, których już kojarzę. Przede wszystkim poznałam w ogóle tych gości i ich, i ich właśnie kosmetyki przez Czarszkę, która to robiła z niej cooperation i zrobiła z niej mydło, które było super wspaniałe i najlepsze i bardzo żałuję, że go tam nie było. Ale nic straconego. Kupiłam sobie inne mydło. Takie coś zapakowane. Mydełko, które się nazywa Kwiat Magnolii. I rzeczywiście, w sumie jak teraz o tym myślę, to chyba mojej mamie by się spodobał, spodobał taki, taki zapach. Bo on trochę pachnie takim, oj, chyba jakiś różowy pieprz, czy cokolwiek to jest, trochę mi upadło. Nieważne, w każdym razie. Um, a wrzos potem tutaj jest jeszcze. Nie no, pięknie pachnie. Jest bardzo delikatny zapach, ale bardzo, bardzo taki przyjemny, trochę perfumeryjny, właśnie ta magnolia. Kojarzy mi się ten zapach z Organic. Moja mama kiedyś bardzo lubiła mydła właśnie z Organic, właśnie z magnolią, takie glicerynowe. A niestety wycofali właśnie je, więc ona już ich nie ma, więc używa różnych innych. Ale to myślę, że no, też by się jej spodobało. Kurczę, to ja będę musiała jej zamówić. W każdym razie Mydełko. Super sprawą jest to, że można po prostu wszystkich powo- mydełek powąchać i wszystkich rzeczy, które tam są. I generalnie to jest też idea cała targów, że każdy tam, każdy czyha na klientów już z tymi pipetkami, już tam chce wszystkim wszystko wyłożyć, żeby każdy się wszystkim wysmarował. No to jest jednak dosyć fajne, tak? Pogadać sobie po prostu i, i tak dalej. Dobra, ale już przechodzę do konkluzji. Ostatni produkt chciałam pokazać, mianowicie olejek. Aksamitny olejek do ciała, argania i różowy pieprz. I ten zapach mnie rozwalił. Było dużo właśnie tych olejków do ciała, różnych takich perfumowanych, jakaś tam gruszka na przykład, takich ciekawych rzeczy, jakiś właśnie wiśniowy, takie różne fajne rzeczy. Ale tamte były dosyć takie, no, oczywiste owocowe, oczywiście owocowe, yy, tamte olejki. A ten jest perfumeryjny, ciepły, taki dla mnie dosyć skórzany. Dla mnie ten zapach taki, taki rozgrzanej skóry mm, letniej. Taka sen, sen nocy letniej, sen tysiąca nocy, Szeherezada. No, przynajmniej ten zapach mi się tak kojarzy, jest bardzo piękny, bardzo taki sensualny i uspokajający, przynajmniej dla mnie. Bardzo mi się spodobał na tyle, że bez większego zastanowienia po prostu wziąłam to mydło i ten olejek i, i tak zakończyły się moje zakupy właśnie na Naturaliach. Z tego co kojarzę, wydałam na wszystko około trzysta, trzysta złotych, trzysta z groszem, co nie jest masakrą, patrzę na to szczególnie, że ponad stówkę to poszło na, na to właśnie serum. No i to tyle. W sumie gadam, gadam już tak długo, że będę zawijać powoli żagle. No ale chciałam tylko jedynie powiedzieć, że yy, cóż, ja te targi bardzo polecam, jest to dla mnie bardzo fajne wydarzenie właśnie z tego względu, że mogę pójść, zobaczyć, dotknąć, powąchać, pogadać, yy, zainteresować się czymś. Niektóre czy tam pójdą w zapomnienie, a niektóre właśnie będę je pamiętać i na przykład na kolejnych targach już je zakupię, albo wrócę do tych kosmetyków gdzieś tam później internetowo, gdzieś tam mi się po prostu zostaną w pamięci. I jest to po prostu fajną taką świadomością dla mnie yy, tych, tego rynku kosmetycznego, w jaki sposób on tam idzie, w tym naturalnym, że tak powiem, względzie, przy takich właśnie mniejszych firmach, co jest dla mnie właśnie super ekstra fajne, to że jednak to jest wspieranie naprawdę małych firm kosmetycznych, yy, które ledwo zipią w dzisiejszym, dzisiejszych czasach wielkiego urodzaju i tego, jak bardzo ciężko jest się już utrzymać na rynku naprawdę yy, tym wszystkim no, mniejszym graczom, powiedzmy. To, że tak powiem, ja z wielką chęcią daję, daję im swoje pieniądze właśnie bardziej takim, takim firmom niż innym. Chociaż wiadomo, jest, też jestem niewol-, niewolnicą Rossmanna, która po prostu widzę promocję na jakiś tam produkt i, i od razu po prostu ręce mi się tego lepią i kupuję. Oczywiście w taki sposób również, ale ym, z tego względu tym bardziej, jak raz czy dwa razy do roku pójdę i po prostu no, wesprę jakiegoś takiego małego przedsiębiorcę polskiego, ym, który, który no, ma małą produkcję i zupełnie inaczej funkcjonuje, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o jego przedsiębiorstwo, to nawet tylko wyłącznie z tego tytułu jest to dla mnie rzecz warta świeczki. I, i z tego, z tego też tytułu myślę, że fajnie jest po prostu pójść zobaczyć chociaż, nawet niekoniecznie kupować, ale po prostu mieć świadomość jakiejś tam marki, przejść się, potraktować to tak bardzo jako taką rekreację e, i w ten sposób, a może akurat coś się spodoba i, i, no i tyle. I wróćcie z jakimś fajnym produktem, jakąś fajną buteleczką, fajnym mydłem, czymkolwiek do domu, e, które potem będziecie fajnie wspominać przez kolejne parę miesięcy. E, a to nie były takie no-name'owe zakupy internetowe jak każde inne, tylko Jednak pogadało się na przykład z tym wytwórcą w cztery oczy przez jakieś tam trzy zdania i dopiero wtedy kupiło, kupiło ten, ten produkt. Więc to mi się wydaje, że jest fajne. Jakby ja przynajmniej uwielbiam ideę targową i, i zawsze właśnie tutaj w Łodzi staram się być. Myślę, że jakby były jakieś inne, gdzieś coś by mi się rzuciło w oczy, to też nawet bym się mogła przyjechać gdzieś, bo to jest na tyle fajna sprawa właśnie, że jeśli tylko czas pozwala, to wydaje mi się, że warto. Więc wszystkim łodzianom, wszystkim łodziankom serdecznie polecam toże wydarzenie. No i co? Już zawijam się rzeczywiście, bo filmik bardzo długi wyszedł, jakoś tak gada, gadać mi się chciało, chyba dawno to nie miało miejsca, jakoś tak bardziej świadomie, więc ym, no, to by było na tyle. Wrócę z Dankiem następnym razem za październik, a potem zobaczymy, co dalej świat pokaże. Dzięki bardzo za oglądanie, siema, do następnego. Pa, pa.